Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy z Wojtkiem, chociaż z tego samego miejsca, co żeśmy skończyli wcześniej, ale zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj również nietypowo, bo zaczynamy śniadaniem, bo mamy godzinę chyba 8 rano. Jesteśmy po nureczku, który widzieliście tydzień temu lub 2 tygodnie temu, w zależności jak mi się tam wyjdzie. Jemy śniadanie, <laughs> trochę się suszymy, bo nas zalało, Wojtka z tego piankę <laughs> zalała, mnie suchy skafander pociekł aż po samego pasa, że tak powiem. <laughs> No nic, każdy dobry suchy skafander musi być mokry od środka.
Czyli jest bardzo dobry.
Tak, tak, tak. Nie mogę sobie poradzić z tą po prostu manszetą, jak zakładam zawsze cieknie. Dobra, mniejsza z tym. W każdym bądź razie plan na dziś jest taki, że jemy właśnie śniadanie, suszymy się, jedziemy do Złocieńca, do kolegi Bartka. Tam robimy małą roszadę ze sprzętem i jedziemy na rzekę Drawę. Mam nadzieję, że widoczność tam pozwoli zrobić przepiękne ujęcia. I też oczywiście mam nadzieję, że spotkamy jakieś ryby, których nie mogę spotkać w jeziorze. Także liczę na to, że będzie fajnie. Także widzimy się już gdzie? No u Bartka. Także do zobaczenia. A więc właśnie dojechaliśmy do Złocieńca, do Bartka. Idę się właśnie przywitać.
Cześć Zbyszek, cześć Zbyszek, witaj.
Cześć. Cześć.
Właśnie kończę, widzisz, przygotowania mojej ścianki i obrazów. Można sobie obejrzeć. Niedługo święta Drawy w Złocieńcu, więc trwają u mnie przygotowania.
Przepakujemy się, zrobimy plan, gdzie mamy wejść, gdzie mamy wyjść i co? I jedziemy na Drawę penetrować ją. Bo jestem mega ciekawy, jak to nam to wszystko wyjdzie. Bartek piękne zdjęcia robi. O, Bartek się dowiedział, gdzie jest Nemo.
Słuchajcie, za chwilę ruszamy na Drawę i będziemy nurkowali. Zbyszek przyjechał do mnie już po raz drugi. Ostatnio nurkowaliśmy na jeziorze Krzemno. Wczoraj Zbyszek nurkował na Komorzu, też do mnie zadzwonił, słuchajcie, i się zapytał mnie, czy są jeszcze jakieś fajne miejsca tutaj w naszej okolicy w powiecie drawskim. Jeżeli będziecie gdzieś tutaj w pobliżu Pojezierza Drawskiego, zapraszam Was na nurkowanie. Myślę, że dzisiaj pokażemy też troszeczkę zdjęć Zbyszku. Będziemy mogli pokazać troszeczkę moich zdjęć w filmiku, jakie robię właśnie w naszych jeziorach, bo to, co tutaj dzisiaj widzicie, to jest oczywiście egzotyka i basen, ale w naszych jeziorach są również bardzo fajne Ryby, jest bardzo fajna widoczność, fajne rośliny i podeślę Zbyszkowi kilka zdjęć, on je umieści w filmiku, zobaczycie, jakie zdjęcia robię w naszych jeziorach, które są w pobliżu Pojezierza Drawskiego.
Nie inaczej. Potwierdzam. Oj, będzie gniotło.
Także zapraszam Was na ten odcinek, obserwujcie. Ze swojej strony jeszcze chciałbym powiedzieć, że prowadzę szkołę nurkową Let's Go Diving. Zbyszku, będziemy mogli udostępnić też gdzieś tam informacje.
Jak najbardziej.
Więc jeżeli będziecie w okolicy, zapraszam, kontaktujcie się, będzie tam numer kontaktowy, odzywajcie się, a na pewno zrobimy fajne nurkowanie i będę w stanie pokazać Wam podwodny świat. Do zobaczenia.
No to lecimy na Drawę. <laughs> O, dojechaliśmy na miejsce. Klarujemy sprzęt. Ubieramy się i wchodzimy. Ale powiem wam szczerze, że ledwo żyję. Chyba się zatrułem. Nie wiem czym, ale się zatrułem. Masakra. Nie wiem, jak ja te dwa kilometry przepłynę. Ale nie odpuszczę. Nie odpuszczę, za daleko jechałem, żeby odpuścić.
Dziś nurkowanie w Drawie, ale to nurkowanie było nieco inne niż zwykle. Zabrakło kilku ważnych danych, jak temperatura czy głębokość. To wszystko przez zatrucie pokarmowe, które dopadło mnie tuż przed samym nurkowaniem. Pamiętajcie, jeśli czujecie, że coś jest nie tak z waszym zdrowiem, nie ryzykujcie i nie wchodźcie do wody. Ja niestety zaryzykowałem i w pośpiechu zapomniałem nawet komputera nurkowego. No takie dni niestety się zdarzają, ale nie powinny. Na ekranach widzicie rybkę, której nigdy wcześniej nie widziałem. To różanka. Towarzyszy jej cała rodzina kiełbi. To naprawdę wyjątkowe spotkanie. No oczywiście jak dla mnie. W podwodnym świecie Drawy życie pisze własne scenariusze. To, co udało się uchwycić, to prawdziwa perełka. Zresztą zobaczcie sami. W ułamku sekundy z góry, niczym błyskawica, atakuje szczupak. Jego ofiara, no w tym przypadku kiełb, nie miała żadnych szans. To jeden z tych momentów, które pamięta się na całe życie. Oto Wojtek, zadowolony z nurkowania. Zresztą tak jak i ja.
Bartek, nasz przewodnik oraz uzdolniony pstrykacz fotek. Na dnie leżą porozrzucane kości. To prawdopodobnie pozostałość po zwierzęciu, które tutaj zakończyło swój żywot. To przypomina, że cykl życia i śmierci jest nieodłączną częścią natury. Trzeba przyznać, że podwodny świat w rzekach jest diametralnie inny od tego, co znamy z jezior. Tu życie toczy się szybciej, wszystko jest w ciągłym ruchu. To fascynujący i dynamiczny ekosystem. Kiełbie odgrywają ważną rolę w ekosystemie rzek. Żywią się bezkręgowcami, które wygrzebują z dna, dzięki czemu pomagają w czyszczeniu i napowietrzaniu osadów dennych. To taki naturalny podwodny odkurzacz. Do tej pory udało nam się spotkać też pokaźne klenie. To przepiękne ryby, ale muszę przyznać, że są wyjątkowo płochliwe. Ciągle były szybsze ode mnie, co tylko pokazuje, jak trudno jest je uchwycić w naturalnym środowisku. A te maluchy to co? Ukleja? Mimo że kiełb nie jest dużą rybą, jego mięso jest bardzo smaczne i w niektórych krajach, na przykład we Francji, jest cenionym przysmakiem. Jest też często wykorzystywany jako bardzo dobra przynęta na większe drapieżniki, no takie jak sandacze. W tej bujnej roślinności życie toczy się niezwykle szybko. Ryby pojawiają się i znikają dosłownie jak duchy. Przez chwilę moja kamera uchwyciła niewielkiego klenia, który natychmiast zniknął w zielonej gęstwinie. W tym kadrze rzeka Drawa przypomina płynące akwarium. Niesamowite widoki, bujna roślinność i ryby w ciągłym ruchu sprawiają, że można zapomnieć, iż to dzika natura.
Jak wodny smarek wygląda.
Różanka jest jedyną rybą w Polsce, która składa ikrę wewnątrz małży, na przykład skójki. To niesamowity przykład współpracy. Samica ma długie pokładełko, którym wprowadza jaja do skrzeli małża, a samiec wypuszcza nasienie w pobliżu, tak aby woda niosła je do środka. Małż zapewnia jajom schronienie przed drapieżnikami, a w zamian za to, no cóż, na razie nic nie wiadomo o korzyściach dla małży, ale naukowcy wciąż badają ten niezwykły układ. Natrafiłem na coś, co wygląda absolutnie odlotowo. To najprawdopodobniej gąbka słodkowodna, czasami przypominająca krzewy, a czasem dziwne formy. Ich obecność jest najlepszym dowodem na to, że woda jest tutaj czysta. Mimo że ta roślinność przypomina tropikalną dżunglę, nurkowanie tutaj to czysta przyjemność. Miałem obawy, że trudno będzie się poruszać, ale okazało się, że wszystko jest super. Ta rzeka naprawdę potrafi zaskoczyć. To był jeden z najgłębszych odcinków rzeki, tak przynajmniej mi się wydaje. Na tym fragmencie głębokość dochodziła aż do 3 metrów, albo tylko. Ciężko to stwierdzić, ponieważ mało nurkuję w rzekach i brak mi doświadczenia w tym temacie. Mogę z czystym sumieniem stwierdzić, że ten odcinek to królestwo różanki. Spotkałem ją w naprawdę dużej ilości, co jest dowodem na to, jak czysta i zdrowa jest rzeka. Choć ubolewam nad tym, że nie udało mi się nagrać tych największych kleni, to i tak różanka rządzi. Jedno wiem na pewno, wrócimy tu jesienią i wczesną wiosną. Wtedy, gdy roślinność będzie zdecydowanie mniejsza, może uda się nam nagrać coś więcej. Drawa to miejsce, do którego zdecydowanie warto wracać. Nie wiem, jak to możliwe, ale po dosłownie kilku metrach nurkowania stał się prawdziwy cud nad Drawą. Całkiem normalnie zacząłem się czuć i wszystko mi przeszło. To najlepszy dowód, że nurkowanie ma moc leczniczą. No, to chyba najlepsze lekarstwo na zatrucie.
Pewnie zastanawiacie się, jak wrócimy do samochodu. Przecież nie będziemy płynąć pod prąd. Otóż wcześniej zostawiliśmy auto w punkcie A, a do wody weszliśmy w punkcie B. Problem w tym, że nie wiedzieliśmy, kiedy dotrzemy do punktu A. Będziemy musieli co jakiś czas sprawdzać, ale jak to my i tak nie trafimy. Zresztą zobaczcie sami, jak sobie z tym poradziliśmy. Ale pierw obiecane zdjęcia z naszych polskich jezior, które zrobił Bartek. Jak dla mnie to po prostu mistrzostwo świata.
A to dopiero teraz będzie znaleźć samochód.
No. Chodź z nami.
Do końca miałem?
Jeśli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś wesprzeć mój kanał, bym mógł się rozwijać, bym mógł docierać do większej ilości jezior, to możesz to zrobić za pośrednictwem portalu Patronite, jak to zrobili Marek, Paweł, Jarosław, Mariusz, Jarosław oraz Agata, którym serdecznie dziękuję.